Rozmowa na temat klatki i przekonań. Bardzo mi się podobało to, jak opowiedziałaś na swoim szkoleniu i pewnie też opowiadasz to na sesjach indywidualnych, jak my cudownie potrafimy się zamknąć w klatce własnych myśli, a być może nawet nie własnych, różnych, cudzych, własnych przekonań. Budujemy sobie taką pieczarę, jaskinię, klatkę złotą, czarną, brzydką, jasną, ciemną i nie chcemy z niej wyjść. Czy to jest kwestia naszego ego, naszego przywiązania do, nie wiem, cierpienia, tego krzyżowania się? Dlaczego my sami sobie robimy krzywdę, zamykając się w klatce przekonań, które nie są często naszymi przekonaniami? Czemu tak się dzieje?
To wynika z dzieciństwa, z wychowania. To jest coś, w co ty uwierzyłaś, że to jest prawdą, to przekonanie, to są te myśli, które uważasz, że są prawdziwe. Ty to mogłaś słyszeć w domu, mogłaś to słyszeć w szkole, mogłaś to słyszeć w swoim otoczeniu, w swoim środowisku i my się tam zamykamy. My wierzymy, że tak jest. Ta klatka, o której ty mówisz, może dotyczyć zdrowia, może dotyczyć finansów, może dotyczyć relacji, może dotyczyć emocji, może dotyczyć w zasadzie wszystkich obszarów twojego życia. I teraz czasami pozwalamy sobie na otwarcie tych drzwiczek, ale my się boimy wyjść. Albo zamykamy je i wracamy, albo my już jesteśmy na zewnątrz, ale my nie potrafimy zrobić kroku do przodu. I teraz trzeba sobie uświadomić, w co ja uwierzyłam, w co ja uwierzyłem. Ale to pokazuje ci życie i sytuacje, w których ty jesteś. Weźmy finanse i pracę zawodową. Jeżeli ci nie idzie w finansach i masz problemy finansowe, nie wiem, lecisz na debecie, bierzesz pożyczki, nie umiesz jakby mieć równowagi w tych finansach, czasem więcej wydajesz niż zarabiasz, albo masz problem, żeby dotrwać do ostatniego danego miesiąca, to może miałaś takie przekonanie, że pieniądze się mnie nie trzymają, albo że pieniądze mi uciekają między palcami. I teraz my musimy sobie powiązać tą sytuację twoją aktualną z tym przekonaniem na ten dany temat. Albo praca, ktoś ciężko pracuje, bo uwierzył, że tylko ciężką pracą może do tego dojść, do czegoś dojść.
Ciężką pracą ludzie się bogacą.
Tak, albo praca uszlachetnia. I teraz jak my sobie to uświadamiamy, to już masz tą myśl, kurczę, ja już wiem, dlaczego ja tak haruję. Ja już wiem, dlaczego tylko praca fizyczna, ale nawet nie praca fizyczna, że ja biorę wszystko za wszystkich, że ja biorę więcej niż jestem w stanie zrobić, na przykład na pracy etatowej w 8 godzin. Wszyscy mi to wrzucają. No tak, bo teraz ja muszę tą pracą zarobić, ja muszę udowodnić, ja muszę zasłużyć.
Ale komu my udowadniamy, przepraszam? Kolegom z biura czy sobie?
Sobie, sobie, my sobie, bo to jest ta myśl, w którą ja uwierzyłam, to jest ta moja prawda i teraz ja muszę żyć w zgodzie z tą prawdą.
Aha. <laughs>
Myśl podąża za uwagą. To, co myślisz na dany temat, to się po prostu wtedy realizuje i dzieje.
Ania, taka moja propozycja, bo za tu sprzętem elektronicznym w postaci kamer, aparatów są panowie. Zwrócili nam uwagę, że my tak bardzo tutaj o kobietach i to takie wszystko jakieś takie nawet feministyczne się dzieje.
Bo nam łatwiej mówić o sobie.
Ale dobra, to teraz coś dla nich tu wrzucimy, skoro jesteśmy o tych przekonaniach finansowych.
Męskie przekonania?
Jakiś taki ciekawy przykład właśnie z tego męskiego świata. Te finansowe rzeczy, na przykład muszę zaspokoić dobrobyt mojej rodziny, muszę harować, bo dziadek, pradziadek harowali, muszę zapierdzielać, nieważne, że żony nie widziałem 3 tygodnie, nie wiem, jak wyglądają moje dzieci, a one mówią, ten pan wrócił z pracy, tam taki stoi, bo on ma 4 etaty, bo on musi mieć kasę. To jest jakby takie dość popularne, nie?
To jest to przekonanie, tak. I teraz facet to realizuje, ponieważ słyszał to w domu.
Tak.
Ty jesteś głową rodziny, ty musisz zarobić, ty musisz utrzymać.
Mhm.
I teraz jak ja się w takim środowisku wychowywałem, ja to słyszałem i ja to widziałem, że mój tata tak pracuje, mój dziadek tak pracował, to ja muszę robić tak samo. Ja to robię, bo dla mnie to jest naturalne.
Bo nie znam innego wzorca, nie pozwalam sobie.
Bo nie znam, bo nie wiem inaczej, jak mógłbym.
Mhm.
Ja nie widzę możliwości, że mogę, nie wiem, przerzucić jakieś obowiązki na współpracowników, jeżeli prowadzę na przykład biznes, bo ja muszę być najlepszy. Bo to było znowu takie przekonanie, że jak masz swoje, to musisz tego pilnować, bo ludzie cię oszukają. Ty jesteś najlepszy, ty musisz to ogarnąć, nikt za ciebie lepiej tego nie zrobi. Ale fajnym przekonaniem, które dotyczy mężczyzn, jest takie przekonanie, że faceci nie płaczą. Czyli facet wychowuje się w takim kulcie, że nie może okazywać emocji i nie może przeżywać. I bardzo często tak jest, że nawet jak się dzieje coś naprawdę trudnego, to mężczyzna sobie nie pozwoli na płacz.
A wiesz co, to nawet fajnym przykładem będzie strata, żałoba, odejście najbliższej osoby, no już tragiczna historia, odejście dziecka. Są ludzie, którzy sobie nie pozwalają na prawdziwe przeżycie tego żalu, smutku, tego rozstania i straty, prawda?
I to się znowu kumuluje.
I co, oni się zamrażają? Co sobie robi? Taki człowiek, który, dajmy na to, aktualnie, no już mniejszy kaliber, przeżywa rozstanie z partnerką, z żoną, rozpada się dom i on idzie do pracy, on jest na siłowni, on jest z kolegami, w ogóle, kurczę, gościu nic nie czuje, jakiś siłacz, nie? Co się dzieje w środku?
On zagłusza te emocje, on trochę jedzie na autopilocie, czyli on musi robić dużo więcej, żeby nie pozwolić sobie na poczucie.
Mhm.
I teraz w kodzie emocji i w kodzie ciała, to jest druga metoda doktora Bradley'a Nelsona, jest taka kategoria, która się nazywa poszukiwanie energii serca. Czyli jak ja nie pozwalam sobie na czucie, na odczuwanie, na przeżywanie, to ja szukam tego na zewnątrz. Idę w sport, idę w pracę, czasem idę w używki, alkohol, narkotyki. My szukamy tego, co nam wypełni tę pustkę. I my przez chwilę czujemy się lepiej, No bo jak, nie wiem, idziesz na siłownię, to ta adrenalina, tam te endorfiny, wszystko jest super. Ale potem to mija, jak wracasz do tego domu. Po chwili wracasz do tego samego punktu wyjścia. I my mamy sobie pozwolić nazwać to chociażby. Tak, poczułem stratę, tak, nie wiem, mam żal, że to się stało. Jest mi smutno, że tego doświadczyłem. A my tego nie nazywamy. Panowie szczególnie gdzieś to negują.
Ale dlaczego negują? Oni się boją pokazania chociażby nam, tym silnym kobietom, że oni mają gorsze dni, mogą być od nas słabsi, bo tak bywa, prawda?
Trochę tak, myślę, że tak.
To jest ten lęk o rany, jak ona się zorientuje, że jestem taki słabeusz dzisiaj, czy miękiszon, moje ulubione <laughs> słowo, jakoś mi tak spasowało.
To też wynika z przekonań, że facet ma być twardzielem, ma być supermanem.
Aha.
On nie ma pokazywać, no, że co, że płacze, że jest mu przykro, że jest mu smutno. To jest też to otoczenie, w którym on się i wychowywał, i to, w którym teraz funkcjonuje. No bo jak zareagują koledzy? Rozumiesz, to jest od razu jakieś wyśmiewanie, poniżanie. No ty jak baba płaczesz, ty jak baba się rozczulasz, ty jak baba coś tam przeżywasz, weź się w garść. No ale on ma prawo to poczuć. I teraz zobacz, jak to środowisko neguje, to już pojawia się taki mechanizm, że ja przy następnej trudnej sytuacji ja tego nie pokażę, czyli ja to muszę stłumić, no bo znowu będę oceniany, a my się boimy tej oceny, co ktoś o nas pomyśli. I to jest takie trochę zapętlenie. My się kręcimy w kółko, jak ten chomiczek w tym kołowrotku. A cała filozofia polega na tym, żeby z tego chcieć wyjść i żeby powiedzieć, tak, mam prawo to poczuć, tak, mam żal niesamowity, albo mam nienawiść, albo poczułem złość, albo poczułem jakąś niemoc, no bo jestem tylko człowiekiem i jestem czujący. A jak udaję, że nie czuję, no to trochę się zamrażam i wchodzę do takiego bunkra. I wiesz, w tym bunkrze zaczynasz się kisić, ale nic z zewnątrz już nie jest w stanie do ciebie przyjść, bo się odbija od ściany, ale z wewnątrz, z pozycji tego serca też nic nie wyjdzie, no bo jak ma wypłynąć, jak na 7 spustów jesteśmy tam pozamykani.
To jak wychowywać chłopców, żeby oni się w tych bunkrach nie zamykali? Jest na to jakiś dobry patent i metoda, obserwując chłopców czy nastoletnich chłopców, jak im pokazać, że ta wrażliwość to nie jest nic złego w momencie, kiedy, no właśnie, takie są oczekiwania społeczne, że facet to ma być taki, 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 taki.
No właśnie pozwolić na czucie. Masz prawo się tak poczuć. Nie wiem, wraca twój syn ze szkoły i ma gorszy dzień, bo nauczyciel coś tam skomentował. Tak, synku, miałeś prawo się tak poczuć. Tak, źle to zrobił, nie wiem, nie powinien zwrócić ci uwagi przy całej klasie, albo powinien zareagować, że cała klasa się z ciebie śmieje. Może być ci z tym źle, możesz czuć się poniżony, nazywać to, a nie negować, nic się nie stało, wiesz, dobra, nie przesadzaj, tam jest okej, dasz radę.
Bo to dasz radę powoduje, że my znowu mamy to ciśnienie i tą presję, że ja muszę w każdej sytuacji sobie poradzić. I teraz pytanie, ile ta poprzeczka jest podwyższana? Gdzie jest? Tam nie ma limitu, bo cały czas więcej, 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 ogarniesz, ogarniesz, dasz radę, dasz radę. To jest taka droga donikąd. Trzeba pozwolić na nazywanie tego, co ja w danej chwili czuję. Nasze pokolenie jest takim pokoleniem transformacyjnym, gdzie my zaczynamy już o tym mówić i rozmawiamy z dziećmi na temat emocji, ale czasami te przekonania rodziców są tak silne i to jest tak zakorzenione, że ja się sama czasem na tym łapię, że coś neguję albo mówię, nie wiem, mojej córce, nie przesadzaj, to może trochę tam wiesz, koloryzujesz. Ale przecież ona ma prawo to czuć. Ja nie wiem, co ona poczuła w tej...
Ona nie jest tobą, prawda?
Ona nie jest mną, a ja patrzę przez swój pryzmat, ale my bardzo często na dzieciaki patrzymy z pozycji dorosłego, czyli bardziej patrzymy na to w sposób świadomy, a dziecko jest czystą kartką. Ono zawsze mówi szczerze, co czuje. I teraz jak będziesz negowała te emocje, no to będzie kłopot, bo gdzieś ta kumulacja potem musi nastąpić, chociażby w agresji, że dziecko już sobie tak nie radzi, że potem jest mały punkt zapalny i ta agresja jest tak skumulowana, że potem są dopiero tego konsekwencje. Ale wiesz, jaki teraz przyszedł mi przykład do głowy, że te przekonania mogą cię wspierać, one są takie budujące, jak słyszałaś, jesteś dobra, dasz sobie radę, możesz wszystko, potrafisz, będziesz miała moje wsparcie i wtedy ty fruniesz i lecisz, ale są takie, które cię ściągają w dół, kiedy było wszystko negowane, że nie jesteś dość dobra, albo porównywanie z innymi, przecież to zawsze było.
Zawsze było.
Dostaniesz, nie wiem, piątkę albo czwórkę, a Ola dostała szóstkę. To już jest podświadomie wprowadzony program, to znaczy, że ty jesteś gorszy albo gorsza. Albo straszenie dzieci, jeżeli czegoś nie zrobisz, to coś, albo jeżeli się nie uspokoisz i nie przestaniesz się tak zachowywać, to będziesz mieć konsekwencje. Ale każde zachowanie dziecka coś pokazuje.
Coś pokazuje, ale wiesz co, to wynika z naszej bezsilności jako rodziców, bo ja sama, jak każdy rodzic, też łapię się na tym, że książkowo i teoretycznie to fajnie jest opisać jakąś daną sytuację, ale kiedy to się pojawia na tak zwanym poligonie domowym, w zderzeniu rodzic kontra dziecko i sytuacja jest wcześniej nieprzewidziana, niezaplanowana, spontanicznie, jak zwykle bywa, trudno jest uruchomić te mądre schematy i nauki i nagle reagujemy impulsywnie, intuicyjnie, ale chyba bardziej impulsywnie i co się dzieje? I nagle kuku, słyszysz słowa swojego rodzica. Rany, jak byłam nastolatką, powiedziałam, nigdy nie będę mówić tego, co mówił tata czy mama w danej konkretnej sytuacji. Pozdrawiam rodziców. A tu odpala mi się ten program i ja mówię głosem, dajmy na to mojego taty, a mój syn mówi do mnie, załóżmy, Ty mówisz jak dziadek, nie? I wiesz, i to jest ten fenomen, że mamy to tak gdzieś wkodowane pewne schematy.
To jest pokazane, tak. Ale zobacz, jak już to sobie uświadamiasz, to twoja praca polega na tym, żeby przetransformować to przekonanie, żeby następnym razem zachować się inaczej. I teraz my mamy te przekonania mieć takie, które cię właśnie budują i wspierają, a nie które cię docisną do parteru. Moje dziecko ostatnio też, ja przyszłam trochę zła do domu i oczywiście weszłam do jej pokoju i od razu pretensje, że tam bałagan, ciuchy niepochowane. A moje dziecko wychowuje się w bardzo świadomym domu i mówi do mnie, uwolnij sobie tę złość.
<laughs> Pięknie.
I co masz zrobić? No po prostu myślisz sobie, no ma rację, przecież to jest moje, a ja to próbuję na nią przerzucić.
Przyniosłaś to do domu i wrzuciłaś to do tego bałaganu, tak?
Tak.
I wydajesz dyspozycję. No tak to działa.
Tak. I teraz to my z pozycji dorosłego mamy się zająć swoim życiem, bo dziecko ma prawo samo doświadczać. Dziecko ma prawo czuć, ma prawo wyrażać, ma prawo powiedzieć, co myśli na dany temat. Ale to jest też przekonanie, że dzieci i ryby głosu nie mają. I to jest bardzo częste. Do mnie przychodzą, wiesz, rodzice z dzieciakami na sesję i teraz ja to obserwuję, że ja nie mam nic, dziecko mi mówi, ale ja nie mam nic do powiedzenia, bo ze mną się nikt nie liczy z tym, co ja chcę powiedzieć, no bo to jest to przekonanie.
Aniu, ja chciałabym to podsumować tak. Można z tej klatki wyjść, należy z niej wyjść. Każdy z nas ma ten guzik w środku, którym może tą klatkę otworzyć. Nikt nie zrobi tego za nas, my sami to robimy, a wtedy uzdrowimy, bo naprawdę to się dzieje na naszych oczach. I nasze relacje, i stosunki zawodowe, i pojawi się ta obfitość magiczna i nagle uda się sprzedać ten samochód, który stoi w garażu. To wszystko się będzie działo, kiedy my sobie na tą zmianę pozwolimy i wyjdziemy z klatki tych ograniczeń. I tego bym chciała wszystkim życzyć. No i polecam spotkanie z Tobą i kursy, i wizyty indywidualne, bo to można zrobić, czy to jest już szansa przy pierwszym takim spotkaniu, że znajdziesz i zdiagnozujesz tą klatkę, tak?
Dziękuję bardzo. Tak, tak. Czasami jest tak, że coś się uwalnia i rozwiązuje na 100% po jednej sesji. Czasem wymaga to kilku spotkań, ale ja zawsze powtarzam moim klientom, to jest tylko, nie wiem, 2-3 godziny, a ty żyjesz już kilkadziesiąt lat, więc te 3 godziny to jest nic w perspektywie tego, co jeszcze przed tobą.
Uwalniamy się z przekonań, wychodzimy z klatek i życzymy miłego życia, po prostu szczęśliwego.
Tak jest.